Sobotnie popołudnie na stadionie Okocimskiego w Brzesku było miejscem niecodziennego przedsięwzięcia. Po raz pierwszy zorganizowana została feta na cześć piłkarzy, którzy w pięknym stylu awansowali do pierwszej ligi. Na ten dzień zaproszona została polska piosenkarka młodego pokolenia, której piosenki często dają do myślenia, a jej charyzma dodaje młodym ludziom wiary w swoje możliwości. Świętowanie rozpoczęło się od godziny osiemnastej. Wówczas swój koncert miał zespół Blackjack, których po występie zaprosiliśmy do rozmowy. Trochę zawiedzeni niską frekwencją, ale miło wspominają brzeską publiczność.
Strasznie luźno, technik, pod względem technicznym super, naprawdę świetny sprzęt, fajnie się słyszeliśmy, chyba podzielacie moje zdanie, naprawdę technicznie super. Jakbyśmy mieli może późniejszą porę, to pod względem y, publiki też by było fajnie.
Znaczy jako Blackjack y, pierwszy raz. Wcześniej jeszcze graliśmy tutaj w, trochę w innej konfiguracji składowej pod inną nazwą. Na Dniach Brzeska na przykład.
Gdzie zagracie w tym roku?
Gdzie zagramy w tym roku?
W Kędzierzynie Koźlu, na Dniach Kędzierzynia Koźla.
Y, org... Tak, tak, na dniach Kędzierzyna Koźla.
Tak, z tego co pamiętam. To najbliższe.
Po, poza tym, no jeszcze nie wiemy, nasi menadżerzy załatwiają nam w tym momencie jakieś większe sceny.
Na Dniach Jasła?
No.
Tak, zapraszamy na nasz fanpage facebookowy Blackjack Polska oraz na YouTube'a naszego, można sobie obejrzeć filmiki między innymi z naszego występu na Woodstock w tym roku. Blackjack Polska, pisane razem, także w zeszłym roku. Także zapraszamy i keep on rocking!
Pozdrawiamy.
Zespół Blackjack.
Jak zapowiadał prezes Okocimskiego we wcześniejszych wywiadach, pogoda dopisała. Już przed godziną osiemnastą było sprzedanych około tysiąca biletów.
No, pogoda bardzo dopisała, no, do tej pory, do środy jeszcze lało. Dzisiaj piękna pogoda. No, czekamy na, na, na Dodę, której koncert będzie główny dwudziesta trzydzieści. Organizacyjnie jestem bardzo zadowolony, wszystko sprawnie przebiegło, jesteśmy przygotowani do koncertu, nie było żadnych zakłóceń, także myślę, że koncert się uda, zapraszam.
Również zadowolony z imprezy był kapitan drużyny Okocimskiego.
Myślę, że tak. Każdy z zawodników bardzo się cieszy z tego sukcesu, jakim niewątpliwie jest ten awans do pierwszej ligi. Jeszcze uzyskaliśmy go w bardzo dobrym stylu. No i myślę, że to jest dla nas i dla całego Brzeska duże święto.
Na Okocimskim wystąpił również zespół Crusher.
Zespół Crusher już po raz drugi na koncercie w Brzesku. Jak było tym razem?
No na pewno była mniejsza frekwencja niż ostatnio. Ostatnio było fantastycznie, był cały rynek. Dzisiaj było trochę mniej ludzi, ale widziałem, że klaskali, że się im podobało. Myślę, że było, myślę, że było okej. Duża scena. Lubimy takie koncerty.
Jak plan na przyszłość?
To może ty?
Plan na przyszłość? Jeszcze raz zagrać tutaj. Potem znamy, chcemy jeszcze raz tutaj zagrać. I jeszcze raz chcemy... Gdzie zagrać?
Tutaj.
Tak, tutaj, w Brzesku. E, Płyta, festiwal nasz międzynarodowy, który sobie robimy u nas w Jaśle. E, We wrześniu dwudziestego drugiego. Mamy taką manię, sprowadzamy po prostu kapelę z całego świata, z Finlandii, Szwecji, takie tam inne fikołki. I sobie coś takiego robimy. No i generalnie dużo koncertów, fajne towarzystwo z zespołem T-Love. Niedługo będziemy grać. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż dzisiaj. Nie wiem, co, co było powodem. Piękna jest pogoda. Może Browar, no browar rzeczywiście tutaj coś, coś jest nie tak jest, ale to trudno, tak czasami bywa.
Piwa nie było.
Y, Co was urzeka w Brzesku, że tak chętnie gracie tutaj?
Dają nam możliwość, w sumie to gramy.
Ja powiem tak, e, piękne dziewczyny. Ja najbrzydszy w zespole, a, a muszę powiedzieć, że naprawdę piękne dziewczyny.
<laughs> Piękne chłopaki, mam powiedzieć adekwatnie. <laughs> Nie, szczerze mówiąc, mam stąd koleżankę, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, Olgę ze studiów i w sumie to dzięki niej tak trochę tutaj jestem, bo tak w sumie jej tata jest radnym i tak w sumie jak żeśmy się zgadały, bardzo ją pozdrawiam. Byłam tu kiedyś...
Zga co?
Co?
Zga, zga co? Zgadałem.
Zgadałyśmy się, tak.
Zgadałeś.
Kiedyś mnie oprowadzała po Brzesku, jest piękny pałacyk, jest gdzieś tu jakieś takie źródełko tam, a już nie pamiętam, co to za źródełko, ale też jest pięknie.
Pudełko, z którego płynie browar.
Nie, to nie to źródełko.
Nie.
Ale generalnie bardzo fajne miasto i bardzo mi się podoba.
Generalnie,
A jak długo już gracie jako zespół?
Dziesięć?
no i tak, początki trudne,
Dziesięć lat? Znaczy to, to jest, to jest członek zespołu, który grał od samego początku. Ja tylko przez pięć lat, tak, ja tylko pięć lat gram.
co zresztą widać po zmarszczkach. I tak, i często ich odwiedzin w szpitalu, tak widać właśnie, a, a generalnie w tym składzie to, co robimy tutaj z Klaudią, naszą wokalistką, pięć?
O, mamy resztę zespołu.
Pięć lat? No pięć lat?
Pięć, ja pięć, tak.
Dzień dobry.
Jak długo już gracie razem?
Jak długo? E, od listopada dwa tysiące drugiego, nie idźcie! Od listopada dwa tysiące drugiego.
Dziewczyno, a ty nie wiesz, co ma robić. Skąd jesteś?
Masz mi podpowiadać, podpowiadać.
Nasze...
E, tak, listopad dwa tysiące drugiego odbyła się pierwsza próba, na której e, zeszło się trzech e, kolegów, którzy chcieli zrobić heavy metal. No i zrobili. Pierwszy koncert był stosunkowo spontaniczny. Sześć numerów, w tym pięć coverów, jeden nasz, który zagraliśmy na końcu. No od tego czasu się to kręci.
Jak ci się dzisiaj grało? Jak wrażenia po koncercie?
No, <laughs> na koncercie się grało bardzo przyjemnie. Dźwięk był dobry. Ogólnie <laughs> Przyjęcie, przyjęcie dobre, organizacja w porządku.
Przyjęcie wspaniałe.
Chętnie jeszcze raz pewnie byśmy tutaj zagrali na takiej imprezie.
Pełni dumy ze swoich piłkarzy są kibice, którzy wiernie przybyli na stadion nie tylko na koncert, ale również po to, by świętować powrót Okocimskiego do pierwszej ligi.
A może pani powiedzieć, czy jest, że jest pani dumna z, z tego, że zespół Okocimski przeszedł do pierwszej ligi?
Tak, gratuluję chłopakom pierwszej ligi, będziemy trzymać za nich kciuki.
Awansuje teraz do pierwszej ligi, na pewno to jest duży, duży zaszczyt. No i będą przyjeżdżać inne kluby z całej Polski, po prostu liga stanie się ciekawsza, lepsze mecze będą. No i myślę, że więcej ludzi będzie przychodzić.
Kolejny sukces klubu Okocimskiego. Czy uważa pan, że to jest powód do dumy?
To jest wielki powód do dumy, gdyż czternaście lat czekaliśmy na awans Okocimskiego do, na zaplecze Ekstraklasy.
Jest pan kibicem bardzo wiernym, tak?
Tak, tak, jestem bardzo wiernym kibicem, ponieważ od dziecka to mój tato wciągnął mnie w to. Potem już jakoś sam, no teraz, teraz jakoś dajemy radę i chcemy to jak najbardziej rozkręcić w Brzesku, żeby to, to szło, żeby jak najwięcej ludzi przychodziło, śpiewało, dopingowało Okocimskiemu, gdyż no, jest nawet stowarzyszenie kibiców Okocimskiego z klubu sportowego i miejmy nadzieję, że będzie to działało i rozwijało do samego końca. Do końca świata jeden dzień dłużej.
Jako niespodziewany support na okocimskiej scenie wystąpiła Agnieszka, młoda fanka Dody.
Więc nie martw się, w pracy problemy, szef nie docenia i nie wierzy w ciebie nikt. Kochana zdradziła, świat cię zawalił, dobra mina do złej gry. Nie masz przyjaciół, od dziecka wyśmiany, na krok z domu nie chcesz wyjść. Już dawno nie zjadłeś ciepłego obiadu, stara szmata zamiast drzwi. Szansę znów dostałam. Ty ją ciągle masz, więc nie martw się, uśmiechnij się, Nie jest tak źle, problemy są, lecz zdrowie masz, by rozwiązać je, więc nie martw się. Uśmiechnij się. Nie jest tak źle, problemy są, lecz zdrowie masz, by rozwiązać je, więc nie martw się. Uśmiechnij się. I do tej to, że żyjesz jak ja, sprawny co dzień, silny jak chcesz, więc nie martw się.
No słuchajcie, Agnieszka, ile masz lat? Ile masz lat?
Yy, już mówię dziewięć.
I już dziewięć. Dobrze, kocyk jest dla ciebie, gratulacje. A wiesz co, ja ci od razu załatwiam wywiad w telewizji, tam czekają już na ciebie z kamerą i mikrofonem, podejdź. Jeszcze raz duże brawa dla Agnieszki. Dziękujemy bardzo.
E, Skąd twoje zafascynowanie Dodą?
No, tak... Yy, nie wiem skąd po prostu.
E, To był twój pierwszy występ na tak dużej scenie?
Nie, już dużo. Bardzo dużo.
Tak? Gdzie jeszcze występowałaś?
Mm, w Wiśniczu, w Łapczycy. Mm, tyle.
E, Jaka jest twoja ulubiona piosenka Dody?
To mm, Doda dwie bajki.
Dlaczego?
No bo jest taka, taka wolna i o miłości.
Czyli jesteś romantyczką, tak?
Nie za bardzo, <laughs> ale tak.
E, Jesteś dumny z tego, że zespół Okocimski...
Oczywiście, że jestem dumny. Bardzo jestem dumny. Tym bardziej, że chłopaki nie przegrali jeszcze żadnego meczu. No i w końcu po wielu latach wracamy do pierwszej ligi.
E, A czego życzysz drużynie?
No, jak najwięcej sukcesów. Oczywiście.
E, A jak ci się podobał występ Agnieszki?
Agnieszki był bardzo ładny. Młoda dziewczyna i zdolna.
Tuż przed koncertem finałowym na scenie pojawili się wszyscy piłkarze Okocimskiego wraz z trenerami i prezesem, który pogratulował swoim zawodnikom i wręczył prezenty słonika i drzewko szczęścia.
Prezesem Okocimskiego Klubu Sportowego Czesław Kwaśniak. Panie prezesie, zapraszam do mikrofonu.
Chciałbym w imieniu zarządu serdecznie pogratulować i podziękować trenerowi, zawodnikom i całemu sztabowi szkoleniowemu za to niespotykane osiągnięcie i wielki sukces, jakim jest nasz awans do pierwszej ligi w wielkim stylu, nie przegrywając żadnego meczu w całym sezonie. W Polsce już nie ma takiej drużyny, a w Europie jest tylko Juventus Turyn.
Dziękuję całemu zarządowi za pracę podczas sezonu. Bardzo dziękuję naszym sponsorom Carlsberg Okocim, Kampak S A, Urzędowi Miasta i wszystkim pozostałym, na których mogę liczyć. Bez ich udziału nie byłoby tego sukcesu. Na koniec dziękuję Wam wszystkim kibicom Okocimskiego Klubu Sportowego i sympatykom, którzy wspierali drużynę wspaniałym dopingiem. Życzę trenerowi i chłopakom, aby w pierwszej lidze osiągali takie same wyniki, a na szczęście wręczam na ręce kapitana drużyny przysłowiowego słonika i drzewko szczęścia. Z trąbą do góry!
Wyjątkowy prezent przekazany przez prezesa. Dziękujemy panu prezesowi. Czesław Kwaśniak, tak jak powiedziałem, od blisko roku jest prezesem tego zespołu i niewątpliwie ma powody, aby bardzo dzisiaj się cieszyć.
Czeka pan z niecierpliwością na Dodę?
No właśnie tak, przyszedłem z córką, że czekamy już chwilkę i, i myślę, że się doczekamy. Jeszcze godzinka niecała, ale warta będzie chyba czekać.
E, A której piosenki pan najbardziej lubi?
Piosenkę? Oj, no prawie wszystkie, prawie wszystkie, także nie mam jakiejś takiej ulubionej. Wszystkie są fajne i podobają mi się.
Na koncercie Dody było ponad dwa i pół tysiąca ludzi. Ci, którzy przybyli na jej występ, nie mogli czuć się zawiedzeni. Zapraszamy do obejrzenia fragmentów koncertu.
Oczy patrz, niewielu ma odwagę, to wzorami kryją twarz. Podaj mi rękę, przepraszam. Dobra i głośno! Raz, dwa! Ludzie swoje myślą, z diabłem do piekła wyślą. Dawaj to, się tylko samo. Wiem, że możecie głośno. Ludzie swoje myślą.
Po koncercie Doda wraz z zawodnikami pojawiła się na scenie do pamiątkowego zdjęcia.
To oni awansowali na zaplecze Ekstraklasy.
Kochani, to jest jedyna drużyna, która oprócz Juventusu Turą nie przegrała w tym sezonie żadnego meczu, także oklaski wielkie dla nich i dla Dody. Nie przegrali żadnego meczu, żadnego.
No i widzicie, i pojawiła się, jest jeszcze raz z wami!
Gratuluję do wejścia do pierwszej ligi, zajebiście, lubię fajnych chłopców wysportowanych, także proszę bardzo, tam jest casting w tym, w namiocie. <laughs> Jeszcze raz wielkie dzięki Brzesku, wielkie dzięki za super atmosferę.
Fotogra...
Gratulujemy panom e, i gratulujemy wszystkim, którzy dzisiaj byli im i oczywiście sama sobie też gratuluję!
A my dziękujemy pięknie za twoją tutaj obecność, dziękujemy piłkarzom.
Po koncercie Doda udzieliła specjalnego wywiadu naszej redakcji. Całą rozmowę zamieściliśmy w poprzednim materiale, a nam udało się jeszcze porozmawiać z wiernymi fanami Dody, którzy od wczesnych godzin czekali przy scenie na pojawienie się gwiazdy wieczoru.
Za Dodą podążają fani przez całą Polskę. Mamy tutaj fanów ze Szczecina. Przedstawcie się.
Ze Szczecina. Szczecin, Wrocław, Łódź.
Jak masz na imię?
Paula.
Krzysiek.
Skąd jesteś?
Z Wrocławia.
A ty?
Adam z Jarocina.
E, Który to już koncert, na którym jesteście?
Może trudno zliczyć, chyba nie jestem w stanie zliczyć, który to już koncert.
E, Za co kochacie Dodę?
Za charyzmę, za temperament, za to, że dotarła bez żadnej pomocy do celu.
Za to, że nauczyła nas właśnie życia, że nie boimy się dzięki niej i twardo stąpamy po ziemi.
Za to, że nagrywa dla nas świetne płyty i teledyski.
E, A jak wam się podobał dzisiejszy koncert?
E, Zdecydowanie najlepsza trasa się właśnie zaczęła. Moją faworytką była e, Rock and Roll Palace Tour. Zmieniam zdanie. Ta jest zdecydowanie najlepsza.
A jutro do Rzeszowa na kolejny koncert.
Czekamy na jutro, już nie możemy się doczekać.
Tak, jutro jedziemy do Rzeszowa.